Cześć dziewczyny, dzisiaj zrobię dla Was makijaż dzienny i to będzie naprawdę taki makijaż, który ja wykonuję co drugi, co trzeci dzień. Jest po prostu taki makijaż, który ja mogę <laughs> zrobić praktycznie z zamkniętymi oczami, ale nie będę próbować go robić z zamkniętymi oczami, jeszcze nie dziś. Tak, więc to będzie taki typowy makijaż w odcieniach nudowych, w odcieniach brązu, troszeczkę rozświetlający, troszeczkę matowy, także myślę, że bardzo uniwersalny i dla każdego. Ja już oczywiście twarz mam malowaną, jak widzicie brwi również, w ogóle nie wiem, czy to widać, ale troszeczkę sobie zmieniłam swoje brwi, bo sobie je również wyskubałam od góry teraz. Strasznie były krzaczaste, jeszcze strasznie to było widać na filmikach. Przepraszam, że tutaj sobie ustawiam lusterko. Także wyskubałam sobie od góry, mam nadzieję, że <laughs> jest dobrze. Dobrze, no i zaczynamy. Ja zaczynam od nałożenia sobie bazy. I jako bazę nie zawsze używam takiej bezbarwnej, wiecie, cielistej bazy, ale często do właśnie makijaży brązowych używam kolor Tattoo z Maybelline. I to jest kolor On and On Bronze 35. I to jest taki piękny, złotawo-brązowy kolor. Cik. Tak. Więc nakładam go sobie na całą powiekę ruchomą. Ważne jest, żeby troszkę spróbować rozmazać sobie już te granice, ponieważ ten cień później zastyga. Jest dosyć trudno cokolwiek z nim zrobić. Jak mamy już coś takiego, biorę sobie taki dosyć puchaty pędzelek i jasnym beżem maluję sobie pod brwią. To jest taki matowy beż z Inglota, który pewnie widzicie w każdym makijażu. Dobrze, teraz biorę sobie kolejny puchaty pędzelek, tym razem jest to pędzelek z Sephory numer 13. Powiem Wam, że on mnie trochę denerwuje, bo się już zrobił bardzo puchaty. Troszkę się zdeformował po myciu. I takim dosyć ciemnym, matowym brązem będę sobie podkreślać zewnętrzną część, zewnętrzny kącik. Wjeżdżam też troszkę na załamanie. Kilkukrotnie sobie dokładam i rozcieram, żeby mieć pewność, że ta koncentracja koloru jest, ale że nie ma żadnych, wiecie, ostrych granic. Dobrze, no i teraz bierzemy sobie cień rozświetlający. Ta paletka jest w strasznym stanie, gdyż ostatnio sobie ją strasznie potłukłam. Biorę sobie ten kolor, to jest Inglot 154. Bardzo ładny, mam, zrobię swatcha na ręku. Byście zobaczyły taki błyszcząco złoto-brązowy kolor.
I biorę sobie płaski pędzelek, taki nakładania cienia i nakładam go sobie we wewnętrznym kąciku. Jak widzicie, ten cień jest troszkę brązowy, natomiast kiedy go nałożymy na oko, bardziej się robi taki świetlisty, tak? Nie widać tak bardzo tego brązu, aczkolwiek harmonijnie współgra z brązem. Teraz wracam sobie z naszym cieniem w kremie i będę sobie nakładać go na dolną powiekę. Nie zrobiłam tego od razu, ponieważ, tak jak mówię, ten cień zasycha, więc po prostu zanim sobie zrobiła górną powiekę, to on by już zasechł i byłby do niczego. Więc nakładam sobie na dolną powiekę teraz. Nakładam go sobie tak do 3/4 długości, ponieważ nie potrzebuję przyciemnienia dalej. Następnie biorę sobie taki pędzelek z Sephory, mam taki pędzelek dwustronny, już jest troszeczkę brudny, chyba nie ma numerka, widzicie, dwustronny. I tą taką krótszą stroną biorę sobie znowu tym matowym brązem i do 3/4 długości dolnej powieki podkreślam sobie właśnie tym ciemnym brązem. Biorę sobie tą drugą stroną i tą puchatą sobie troszeczkę rozcieram. Teraz wracam z tym takim drobnym, puchatym pędzelkiem i rozświetlającym cieniem i nakładam go sobie w wewnętrznym kąciku dolnej powieki. Pracę z cieniami mamy już zakończoną. Teraz wezmę sobie czarny eyeliner z Maybelline żelowy i namaluję nim sobie kreskę, oczywiście wywiniętą, jak zwykle. Dobrze. Dzisiaj namalowałam sobie dość dramatyczną kreskę. Teraz krok, którego zwykle nie robię, ale to tylko dlatego, że dopiero mam nowy nabytek w postaci białej kredki. I sobie białą kredką podkreślę linię wodną. Powiem Wam jednak, że cielista byłaby lepsza, ale nie mogę jej nigdzie znaleźć w rozsądnej cenie. I wytuszuję sobie rzęsy tuszem z Essence Maximum Definition. Ten tusz nie jest jakiś rewelacyjny, powiem Wam szczerze, ale przynajmniej nie skleja rzęs. Makijaż oka mamy już wykonany. Oczywiście, tak jak mówię, ta biała kreska nie jest obowiązkowa. Można również sobie pomalować dolną linię wodną czarnym eyelinerem, ale wtedy ten efekt będzie bardziej dramatyczny. Jeszcze jeśli chodzi o usta, to pomaluję sobie je moją szminką z Avonu i to jest kolor Carnation. Jaka to jest linia tych szminek, słuchajcie?
Nie wiem, ale jest made in Poland, a dostałam ją z innego <laughs> kraju. Dobrze, więc maluję sobie usta tą szminką. Bardzo lubię ten kolor szminki, ponieważ jest bardzo naturalny, aczkolwiek na co dzień powiem Wam szczerze, że za bardzo szminek nie używam, ponieważ jak tylko idę do pracy, to zawsze coś piję, kawę, piję wodę, piję coś <laughs> cały czas. Ja w ogóle bardzo dużo piję w swoim życiu, więc, ale napojów niewyskokowych. Więc po prostu ze szminką na co dzień jest mi nie zawsze po drodze, że tak powiem. Więc zwykle po prostu albo nakładam jakiś błyszczyk, albo bezbarwną pomadkę i to tyle. I to tyle jest z mojego malowania ust, tym bardziej, że ostatnio nie mogę dojść z nimi, jeśli chodzi o suchość. Jeszcze Wam pokażę z bliska ten makijaż. Jeszcze zrobię jeden krok, którego wcześniej nie zrobiłam, mianowicie spryskam sobie twarz Fix Plusem z Maka. Jeśli chcecie filmik na temat Fix Plusa, to proszę piszcie mi, ponieważ taki filmik mam nagrany, ale nie wiem, czy <laughs> on Was interesuje. Jest to po prostu kilka słów na temat tego produktu, do czego się przydaje, czy jest warty kupna, czy nie. Także piszcie, czy chcecie, żebym ten filmik zamieściła, a póki co spryskuję sobie twarz. Teraz jest troszeczkę mokra, ale zaraz to się wszystko wchłonie. Dzięki temu Fix Plusowi również jeszcze cienie bardziej się błyszczą. Tak samo mój róż, który jest dosyć rozświetlający. Także tak jak mówię, jeszcze raz zbliżenie oczu. Taki makijaż, tak jak mówię, ja noszę co drugi, co trzeci dzień do pracy, jeśli nie mam czasu i chcę sobie zrobić makijaż, który zawsze wiem, że będzie wyglądał dobrze, to właśnie taki makijaż wykonuję. No i to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do odwzorowania. Subskrybujcie, klikajcie kciuki w górę i to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!